Ten podły je glut Spysiński.
Bycie osobą publiczną to nie tylko perspektywa dobrych zarobków i bycie na świeczniku, ale też pewnego rodzaju wyrzeczenie oraz nieustanna ingerencja mediów w życie prywatne.
Artanis, pozdrawiam serdecznie.
Wielu influencerów nie życzy sobie, aby to, co robią w czasie wolnym lub z kim się spotykają, wypływało do sieci. Jest to zupełnie zrozumiałe, zważywszy na fakt, iż kreacje ich postaci z social mediów bardzo często nie pokrywają się z tym, jacy są w rzeczywistości.
Dokładnie. Ja na YouTubie zgrywam bohatera, a prywatnie jestem antybohaterem.
Niekiedy zdarza się, że kwestia całkowicie prywatna ma spore przełożenie na współpracę
Lubię arbuzy? Lubię. Ja bardzo lubię wypić piwko przy galach, kiedyś oglądałem konferencję, ale jak się ogląda jedno, to widzi się już, że wszystkie prawdy, to widzi się wszystkie prawdy mówiąc, ale gdybym chciał obejrzeć piękne walki, włączyłem U F C. Okej, czyli to jest po prostu rozrywka, nie? Włączasz, oglądasz i, i tyle.
reklamowe oraz pogorszenie wizerunku medialnego danego influencera.
Kiedy główny temat o dwudziestej drugiej najprawdopodobniej.
Czasem jest to krzywa akcja nagrana przez kogoś z ukrycia, a czasem spotykanie się z niewłaściwą osobą, która jest powszechnie nielubiana.
Prywatnie jesteś hieną, dokładnie tak.
Przykładem takiego związku, w której jedna osoba samą swoją obecnością podkopuje medialnie drugą, jest relacja Piotra Lizaka-Lizakowskiego oraz Fagaty, których to
Tak jest. Kojarzycie? Jedne, je, kojarzycie Lizaka i kojarzycie, znaczy Fagatę kojarzycie, kojarzycie Lizaka? Lizak bardzo w porządku prywatnie, z nim gadałem, publicznie też bardzo w porządku. Natomiast związek z Fagatą spieprzył mu cały wizerunek, nie? Tak jak ludzie myśleli o nim, w, mówili o nim bardzo pozytywnie, tak w momencie, gdy, gdy pojawił się z Fagatą po raz pierwszy, to od razu, od razu była jechanka z nim, nie? Mm, no to
związek w ostatnim czasie odbija się szerokim echem w przestrzeni internetu. Chciałbym jasno podkreślić, iż mówić będę jedynie o reputacji publicznej Piotrka,
Fagata to, to ta wierna suka swego pana. No, z, tak jak ona pisze, to tak.
którego już śmiało można nazwać influencerem. To też nie mam zamiaru głębiej wnikać w sprawy stricte prywatne pary, oprócz wątków, którymi sami podzielili się między innymi w wywiadach. Ale zacznijmy od początku, ponieważ domyślam się, że część z was może nie mieć pojęcia, kim jest właściwie Lizak.
O, Mindstorm podarował pakiet wspierania. Bardzo, bardzo dziękuję, Mindstorm. Serduszka dla Mindstorma, jeśli mógłbym prosić.
Piotr Lizak-Lizakowski urodził się dwudziestego siódmego
dziewięćdziesiąty dziewiąty. To jestem starszy, bo jak, jak, jak słucham na przykład, ile youtuberzy slash influencerzy mają lat, to tak sobie zdaję sprawę, że już jestem najstarszy z nich. Jestem po prostu najstarszy z otoczenia już.
września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Piotrek od
Większy był na tym zdjęciu niż na walkach.
najmłodszych lat zafascynowany był sportem, który uprawiało
Potężny. Prawie dekada.
sporo osób z jego środowiska oraz rodziny.
Idź pan w cholerę.
Mimo stosunkowo drobnej postawy, która zresztą
Smutne, jak zdajesz sobie sprawę, że yy, otoczenie, w którym przebywasz, to ty już jesteś tym najstarszym, nie?
pozostała mu do dziś, rozpoczął treningi mieszanych sztuk walki.
Ile dziadu masz lat? Lat? czterdzieści pięć.
Od roku dwa tysiące dwudziestego brał czynny udział podczas amatorskiej ligi M M A Al M M A, gdzie na dziesięć stoczonych pojedynków udało mu się zwyciężyć cztery z nich, z czego dwa zwycięstwa odniósł podczas Mistrzostw Mazowsza na gali Al M M A sto osiemdziesiąt osiem, gdzie udało mu się zająć pierwsze miejsce w kategorii młodzieżowej do sześćdziesięciu jeden kilogramów.
Ale ma. Motaliec, bardzo, bardzo dziękuję.
Lwią część rozpoznawalności medialnej Lizak zawdzięczać może udziałowi w projekcie na kanale
Ale zobacz, jak oni staro wyglądają. No ja nie wyglądam staro? Ja wyglądam chyba też tak. Już, już u mnie nie widać ten wiek. Już nie można powiedzieć, że nie wiem, że wyglądam młodziej niż na przykład, że wyglądam młodziej, że nie wyglądam na swój wiek. No wyglądam na swój wiek, no i nie, nie masz co oszukiwać.
E B E B, na którym to swój debiut zaliczył w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, stając się od tego momentu jednym z filarów całego kanału tuż obok Michała Wampira Pasternaka.
E B E B jest moim przyjacielem.
Persony obu tych panów w roli prowadzących bardzo szybko podeszły do gustu widowni, która swoją aprobatę
Łysy w domu wreszcie? Tak jest. Doroślej, nie staro.
względem nich wyrażała w komentarzach pod coraz to nowszymi filmikami. Naturalne zachowanie i niekiedy żartowanie z osób udzielających mu wywiadu sprawiły, że tego chłopaka nie dało się nie lubić, zwłaszcza że Piotrek zawsze w materiałach wychodził na poukładanego, skromnego i nieskażonego YouTube'ową
Wyglądasz groźnie. A czy jestem zadbany? Rok jest starszy. No on jest najstarszy.
toksycznością człowieka. W tym samym roku Lizak podpisał kontrakt z High League, jednak w ostatecznym rozrachunku rok później stał się zawodnikiem Federacji Clout M M A.
Alvaro, dzięki. Wicia, tak.
Do tej pory jako Freak Fighter odbył trzy pojedynki, z czego zwycięsko wyszedł z dwóch.
Majstrom koniecznie.
Przegrana walka miała miejsce całkiem niedawno, bo na gali Clout
No, to też go bardzo podkopało wizerunkowo, nie? W sensie ta walka. Yy, I nie mówię tego ze swojej perspektywy, i nie mówię tego, że ja dałem świetną walkę, on dał beznadziejną, tylko to, że yy, mieliśmy gościa, który wygrywał na, mm, na amatorskich galach i później dostał gościa, który sobie imprezuje i gdzieś tam może czasem potrenuje i z nim wygrał, nie? Sposobem z nim wygrał, bo wykorzystał y, kopnięcie krocz, natomiast wygrał, koniec końców.
M M A cztery,
Tylko ogromny, największy problem Lizaka jest to, że on dostawał, y, każda jego walka, zgadzam się oczywiście na to, natomiast na, największym problemem było to, że on w każdej walce dostawał dużo cięższego przeciwnika. Można w jaje kopać? Trzeba.
podczas której Lizak przegrał z Przemysławem Sequento Skulskim. Kariera Lizaka w bardzo szybkim tempie nabierała rozpędu, z tego też względu Piotrek starał się nieustannie przekuwać sławę w coraz to nowsze projekty. Bardzo dobrze odnajduje się podczas live'ów na TikToku, to też wraz ze swoją ekipą TikTokerów zaczął organizować przeróżne konkursy oraz eventy dla obserwujących
Komu kibicuję w walce Paramaxil czy, czy Ole, versus Olejnik? No to jest wybór Zofii, nie? Młot czy kowadło? Zaraz o tym pogadamy, zaraz zobaczymy sobie walki, zaraz zobaczymy.
ich poczynania na tej platformie. W taki też sposób powstały pierwsze mistrzostwa TikToka w karaoke, freestylu czy tańcu. Oczywiście wszystkie te wydarzenia zorganizowane zostały z przymrużeniem oka i dla samej
<clears throat> Co jest? Lizaka z Malczyńskim? Tak, o właśnie, na przykład taka walka spoko. Bo oni wagowo mogliby być podobni, chociaż Dawid, ale po pierwsze, Dawid już nie walczy, bo już odszedł z Freak Fightów, a po drugie Dawid wysoki mega, więc tam chyba też byłaby różnica. Cholera wie.
zabawy. Niemniej był to kolejny
Ekipa TikTokerów, jak to brzmi? Źle.
przykład dobrego budowania relacji z fanami ze strony Lizaka. Oprócz tego Lizakowski często angażuje się w przeróżne akcje charytatywne. W wywiadach parę razy wspomniał, iż zdarza mu się odwiedzać ośrodki wychowawcze w celu prowadzenia mini warsztatów z młodzieżą, której to stara się przekazać dobre wartości oraz zmotywować do uprawiania sportu.
O. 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 Fajnie.
Ponadto chłopaki z E B E B wraz z szalonym reporterem zorganizowali spontaniczną akcję dla jednego z krakowskich
No ostatnio mnie szalony reporter zaprasza do programu, wiecie?
domów dziecka, wręczając im dziesięć tysięcy złotych po skończeniu nagrywek u szalonego.
Co myślicie? Git czy shit?
Pisał, żebym przyjechał do Krakowa dla trudnej młodzieży, do szkoły jakiejś.
Ty, to dawaj dzisiaj pójdziemy.
No dzisiaj to nie wiem, czy to ta lata.
Wiecie, jak zrobimy dzisiaj? Jest program świąteczny.
To jest.
Ja dam dziesięć tysięcy złotych w gotówce, a wy powiecie gdzie i pojedziemy im damy.
Brawo.
Lizak wydaje się być bardzo empatyczną osobą, która wrażliwa jest na cierpienie drugiej osoby. Wielokrotnie oferował pomoc i zorganizował nawet zbiórkę jednemu z członków swojej TikTokowej ekipy, Henrykowi. Ogromna rozpoznawalność przyszła do Piotra w bardzo krótkim czasie, a samo wejście na poważny świat zarówno internetu, jak i freak fightów zdecydowanie odmienił jego życie. Ze zwykłego chłopaka robiącego zabawne wywiady z zawodnikami, który jeszcze parę lat temu musiał podejmować się ciężkich prac fizycznych w celu zarobkowym, stał się nie dość, że jednym z zawodników, to dodatkowo zaczął otaczać się prawdziwą śmietanką polskiego internetu.
Jedziesz do szalonego pomawiacza?
W odróżnieniu do swojego kompana Michała Pasternaka, Lizak wykazywał się większą otwartością, wesołością oraz pozytywną energią, która przyciągała widzów. A jeśli nie chcesz przegapić kolejnych filmów na tym kanale, nie zapomnij o subskrypcji.
Sprytne!
Wszystko wydawało się iść w dobrym kierunku, jednak niespodziewany zwrot nastąpił pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Grace, tak jest.
Na Instagramie oraz TikToku Fagaty coraz częściej zaczął przewijać się właśnie Lizak. Z początku wydawać się mogło, iż łączy ich więź
Nie wiem, co jest ciekawego w tym zestawieniu. Robię z niego kukolda, a teraz daję mu walkę. No teraz zobaczymy, kiedy będzie walka. Znaczy, zrobili z niego tak naprawdę w momencie, gdy już miał tą walkę. Bo to jakoś tak się bardzo złączyło. Natomiast Sequento ani razu nie mówi nic o ich związku, co Lizak powiedział, że bardzo docenia.
stricte koleżeńska. Sam Piotrek w zasadzie tak ją często określał. Internetowi detektywi bardzo szybko zaczęli szukać intryg i ingerować w życie prywatne zarówno Lizaka, jak i Fagaty, po to, aby się dowiedzieć, czy influencerów łączy coś więcej.
Detektywi z internetu, TikToka.
Każda próba rozpoczęcia tego tematu podczas wywiadu kończyła się zdawkową oraz bardzo można rzec dyplomatyczną odpowiedzią
No bo widać po Lizaku, że nie wiem, jak jest między nimi. Nie będę te, też zgadywał, natomiast widać po, po Lizaku, że bardzo męczą go te pytania, nie? Że, wszyscy, że on wie, jaka jest opinia Fagaty, wie dobrze, co Fagata robi, wie, jak Fagata prowadzi swoją karierę i co podczas tej kariery robi. No i jak ktoś go pyta, od, na, ktoś go pyta o, o tą Fagatę, no to co, co ma odpowiedzieć, no?
każdej ze stron.
Małgorzata, yy, wiesz co, no teraz jest dużo, dużo się dzieje.
Pytanie do Lizaka, jak to jest z tą fagatą?
Prywatnie.
No a jak ma być? Dobrze jest. Nie jesteśmy w związku jak coś, no ale tam czasami się widujemy.
Internautom nie wystarczyły słowa Piotrka, to też na Twitterze i w komentarzach pod filmikami zaczęło roić się od obraźliwych słów skierowanych zarówno do niego, jak i do Fagaty. Nie ma się co oszukiwać, Agata Fąk nie jest najbardziej lubianą influencerką w polskim internecie, zwłaszcza za sprawą wybuchu wielu dram oraz prowadzenia swojej kariery, która to oparta jest głównie na kontrowersjach związanych wokół jej osoby.
Adam Rice, ale pieprzysz głupoty, nie? Hit.
Fani Lizaka bardzo martwili się o to, że ich związek może być prawdą, to też wielokrotnie w komentarzach czy
Wardęga dwudziesta druga albo chwilę po. <laughs> Martwiło się, że to może być prawda.
postach na X można było wyczytać realne próby odwodzenia Piotrka od Fagaty, tłumaczone obawą o skrzywdzenie uczuć Lizaka przez YouTube'ową femme fatale.
Nie, Boże, tylko nie to.
W styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku para oficjalnie już mówiła o swoim związku, nie kryjąc go przed wścibskimi internetowymi detektywami. Jednak od początku tego związku widać było drobne rozbieżności
To jest, to jest moje, jedno z moich ulubionych, ulubionych zdjęć internetu. To znaczy Lizak tutaj patrzy na tyłek Fagaty, natomiast ten gościu z tyłu patrzy na tyłek Lizaka, nie? I to patrzy z takim z zaciśniętymi wargami, nie?
Niepokojąco troszkę wygląda.
W kwestii genezy tej relacji oraz kontrowersyjnych
E, czy Wardęga już odszedł, czy jeszcze idzie? Jeszcze idzie chyba. Dalej idzie jeszcze, no.
ruchów w sieci od Fagaty. Głównym tematem polaryzującym społeczność internetową był OnlyFans Agaty, który stał się bezpośrednią przyczyną wzmożonego hejtu skierowanego zarówno na nią, jak i na Lizaka, określanego mianem kukolda.
No właśnie.
W wywiadach Piotrek
Kto pieprzy głupoty? No ty, dalej ty.
parokrotnie wspominał o tej kwestii, twierdząc, iż w teorii ich
Wszystko by się udało, gdyby nie ci wścibscy internauci, nie?
głębsza relacja rozpoczęła się przed założeniem OnlyFansa przez Fagatę. Ponadto sam Lizak został zapytany przez nią o opinię na temat tego rodzaju przedsięwzięcia.
No, Piotrek tego nie popiera.
No nie podoba mi się to dalej, ale wtedy nie byliśmy jeszcze razem, jak ona to zakładała i gdzieś tam się pokłóciliśmy i ona odpaliła tego p***a, nie? No ale później jakby znowu tam się zeszliśmy, no ale ona już tego miała, no i to już wiesz, no ja uważam, że to jest złe, mówiłem to Agacie też, ale też nie chcę na nią wpływać, bo ja jestem takim gościem, że nie lubię, jak ktoś się wtrąca w moje rzeczy, to co ja robię i kontroluje mnie, ja tego nienawidzę.
A co jak dojdzie? Dobra.
I też nie chcę jej kontrolować. I powiedziałem: Agata, wszystkie konsekwencje koniec końców będziesz ty ponosiła.
Sam związek przedstawiany jest przez obie strony w samych superlatywach. W wywiadach zarówno Lizak, jak i Fagata mówią o ogromnym wzajemnym wsparciu oraz mocnym uczuciu, które ich połączyło i szybko wyeskalowało, prowadząc do zamieszkania razem po paru miesiącach.
Okej.
Staram się być dobrą kobietą. Ja jestem mega zakochana w Piotrku.
Naprawdę?
Naprawdę. Ja
Ale jakby ja sobie zdawałem sprawę z konsekwencji, jakie będą, wchodząc do internetu, spotykając się z Agatą, także już byłem na to gotowy, z taką tarczą wszedłem.
Piotrek twierdzi, iż był gotowy na hejt, jaki na niego spadnie po ogłoszeniu tej nowiny i stara się brać go w cudzysłowie na klatę. Po Fagacie natomiast wszystkie hejty i wyzwiska standardowo, przynajmniej medialnie, spływają jak po kaczce. Lizak nieco obnaża prawdziwy charakter Fagaty, mówiąc, iż prywatnie zachowuje się ona całkiem inaczej niż w internecie, będąc w rzeczywistości osobą ciepłą, zaangażowaną i bardzo emocjonalną.
I w to jestem w stanie uwierzyć. Tak jak ona w internecie jest taka, jaka jest i wszyscy to wiemy i wielokrotnie to komentowałem i wielokrotnie to pokazywałem i wielokrotnie mówiłem, jak bardzo nie podoba mi się kreac- kreacja Fagaty, to właśnie dochodzimy do bardzo ważnego, bardzo, pojawia się bardzo ważne słowo, to znaczy kreacja Fagaty. I wydaje mi się, że prywatnie może być naprawdę w porządku, aczkolwiek nie mam pewności, ale to, co mówi tutaj, że taka jest, jestem w stanie w to uwierzyć. <laughs> Wojna moderatorów, tak jest.
Zawodnik Clout w samych pozytywach określa tę relację, podkreślając wysoki poziom zaangażowania Fagaty w budowanie solidnych fundamentów związku.
Agata bardzo
Albo się taka prezentuje dla Lizaka. Wydaje mi się, że bardziej taka się prezentuje dla ludzi, chociaż mówię, wydaje mi się, no może mi się wydawać, nie? Aczkolwiek jaka jest prawda, nie dowiemy się nigdy, ponieważ między nimi e, nie jesteśmy i się domyślać nie będziemy, bo nie na tym polegają nasze live'y.
dba o mnie, że wiesz, otacza mnie jakimiś prezentami, czymś, ale też bardzo dużo uczucia daje. I ja miałem dziewczyny wcześniej, jedną taką poważniejszą też. I kurde, no było fajnie, też było romantycznie i wszystko, ale no po prostu Agata to jest tak zafiksowana, że czuję, że to, no, że to jest prawdziwe, nie?
Jak się czujesz?
Czuję, że to jest prawdziwe.
Jest okej.
Jedyny realny problem, jaki dostrzega Lizak, dotyczy oczywiście
Nie znam typa, ale jakoś taki miły się wydaje. No, bardzo w porządku, no.
kontrowersyjnego wizerunku Fagaty w internecie. Nie podoba mu się zarówno działalność muzyczna, jak i prowadzenie konta na niebieskiej platformie i wydawać się może, iż te sektory kariery Fagaty zupełnie kłócą się z przekonaniami i wartościami, jakimi kieruje się Lizak w życiu.
Bardzo, bardzo dobrze, Dajbo.
W kontekście całej tej relacji nasuwają się dwa pytania, które zadają sobie internauci. Mianowicie, czy Lizak ma stanowić P R-owy boost dla opłakanej renomy Fagaty oraz czy sam Piotrek zmienił się pod wpływem tego związku. Wielu w cudzysłowie
Czy się zmienił? Tak patrząc na to, jaki był i na to, jak jest teraz, to wydaje mi się, że nie, aczkolwiek widać po nim za każdym razem, jak pojawia się jakieś pytanie o nią, to że jest taki zgaszony trochę, że kompletnie nie chce o tym gadać.
Olga Skubi, pozdrawiam serdecznie, dziękuję za wspieranko.
Internetowych specjalistów wypowiadało się na temat
Nie będziemy wchodzić z butami w czyjeś życie, czy ty na, aby na pewno jesteś komentary? Słabe komentary, nie? Ciepłe kluchy. Oj.
podejrzanego powiązania dwóch odmiennych charakterów w jeden związek. Nie należy zapominać o przeszłości Fagaty z jej byłymi
Nie należy, dokładnie. Nie możemy zapomnieć, moi drodzy.
partnerami, z którą Piotrek ponoć nie jest tak głęboko zaznajomiony. Jedyna kwestia, jaka została między nimi poruszona i o której publicznie mówił Lizak, dotyczyła słynnej afery głosówkowej, natomiast pozostałe wątki wydają się być pominięte.
Ale po, ja z nią poruszyłem ten temat i mówię, że ty Agata, słuchaj, nie, bo coś mnie zastanawia. <laughs> Czy ty mówiłaś na poważnie te rzeczy, czy o co tam chodziło, nie? I tam mówiła, że to były takie głosówki, jak ja na przykład sobie z ziomkiem jakimś wysyłam, że robimy sobie jaja często. Nie wiem, na ile to jest prawda, na ile nie, no ale jak tak powiedziała, że wiesz, no, że to nie było do końca na poważnie, ale tam no porozmawialiśmy i ona mi to tak wszystko objaśniła normalnie i wiesz, no i też widzę, no po prostu jak się zachowuje przy mnie, jak się rozkleja, naprawdę już to jest jakaś obsesja, <laughs> więc wiesz, no to jest bardzo miłe i ona po prostu każdego dnia daje mi bardzo dużo dowodów na to, że jestem dla niej ważny.
Angelika, trochę.
Lizak jako poukładany, spokojny oraz powszechnie lubiany w internecie facet związał się z bardzo kontrowersyjną postacią, która wielokrotnie burzyła swoją renomę dziwnymi akcjami oraz odklejkami.
Okej.
Troska fanów o Lizaka wydaje się być w pewien sposób racjonalna, lecz czy tak intensywne ingerowanie w życie prywatnie lubianego influencera nie wydaje się już przekroczeniem pewnych granic dobrego smaku? Uważam, że nie nam to oceniać, jak,
Obsesja red flag? No, chyba tak można powiedzieć. No, obsesja raczej nie jest pozytywnym słowem, pozytywnym określeniem, prawda? Chyba że ma się obsesję na punkcie, nie wiem, samodoskonalenia.
po co i dlaczego powstała taka relacja, ponieważ jest to sprawa osobista i zakładam, że widzimy tylko dziesięć procent prawdy na jej temat. Bardziej ciekawy wydaje się temat przemiany Lizaka wywołanej związkiem z Fagatą i to właśnie ten temat chciałbym szerzej rozwinąć.
Okej. Dawaj.
Ewidentnie widać różnicę w zachowaniu Piotrka przed kamerami sprzed związku oraz po nim. Wielu widzów wyraziło jasną
Nie wiem. Tak, co prawda nie, nie śledzę go jakoś mocno. Nie, nie oglądam jego TikToków, natomiast gdzieś tam jak mi się przewinie, to włączę, posłucham. Nie zauważyłem jakiejś zmiany. Chyba, mówię, a zmiana jest tylko taka, że widać, że jest, że kompletnie gdzieś tam jest y, trochę przybity, trochę stłamszony, trochę wycofany w momencie, gdy pojawia się temat Fagaty. To tylko tyle.
dezaprobatę i krytykę w komentarzach, wielokrotnie podkreślając, że się pogubił oraz jeszcze wiele straci przez Fagatę.
Zajwę, dobra. No to oczyszczenia.
W kwestii zasięgów i social mediów sprawa wydaje się wręcz odwrotna, ponieważ dzięki temu udało mu się wywołać większy, niekoniecznie pozytywny ruch między innymi na swoim Instagramie. Ponadto
Niekoniecznie. No, jak wchodził do e, High League albo do Clouta, nie, do w High League, nie? Na początku, nie pamiętam. No to miał kilka tysięcy obserwacji, teraz ma blisko stu, więc raczej, raczej pozytywnie, mimo wszystko.
należy wspomnieć o ostatniej walce bohatera dzisiejszego odcinka na gali Clout M M A cztery z Przemysławem Sequento Skulskim. Podczas konferencji na tym wydarzeniu mogliśmy zobaczyć całkiem inne oblicze Lizaka.
Czemu?
Oczywiście jest to podyktowane pewnego rodzaju przyzwoleniem na sztuczne podkręcenia, natomiast Piotrkowi zaczęło się to lekko wymykać spod kontroli. Internautom bardzo nie spodobały się mocne obelgi oraz poważne groźby uszkodzenia nogi Sequento, które były po prostu niepodobne do Piotrka.
No dobra, ale z drugą strony też padały przecież jakieś tam zaczepki słowne, padały jakieś rzeczy, o które można się było wkurzyć i tyle. Co jest to? No. No.
No dobra, no pewnie. No tak, tak, tak. Dobra, spoko, jasne, że tak. Pewnie jasna sprawa.
Niegdyś skromny i
Aomi Hiro, spokojnie, możesz iść.
pokorny zawodnik stał się aroganckim cwaniakiem i o ile były momenty, w których Lizak miał rację, tak w ostatecznym rozrachunku stracił on wizerunkowo, stając się tym
No, więc padały również w jego stronę jakieś tam zaczepki i padały słowa, e, które miały za zadanie go odpalić. Odpalił się i tyle, no więc...
samym bohaterem najnowszego odcinka z cyklu Lekcji Pokory na YouTube.
Majstrom, idealnie.
Podsumowując, związek z Fagatą ewidentnie wywołał
Tyle, że gdy to Amadi na przykład robi, to jest Super G, Władca Piekieł, fajny dymak, gdy Lizak to u zmiana. Tylko wiesz co, to jest też kwestia tego, do czego ludzi przyzwyczaisz, a później co ludziom prezentujesz. W momencie, gdy się ludzie przyzwyczaili do tego, że Amadi ma robić dymy i że jest władcą piekieł, no to już tego od niego oczekują. A w momencie, gdy ludzie poznają cię jako spokojnego gościa, a później wiesz, wchodzisz na konferencję, zaczynasz jechać i używać wielu niece- niecenzuralnych słów, no to gdzieś tam mogą powiedzieć, że, że się zmieniłeś, albo że to, co prezentujesz, jest nieszczere, że, że jesteś zakłamany na przykład.
większe szkody wizerunkowe w medialnej karierze Lizaka niż jakiekolwiek korzyści. My, jako osoby trzecie, w żadnym wypadku nie powinniśmy mieszać się do życia prywatnego pary, a komentować jedynie to, co jest przez nich przedstawiane publicznie.
Szanowna pani psycha, dobrej nocy.
Lizaka wydaje się przygniatać presja oraz dotąd niespotykany hejt w jego kierunku, to też może się to objawiać większą pretensjonalnością i bardziej ofensywną postawą influencera. Nie należy zapominać, iż od paru miesięcy jest on znany z niczego innego niż z tego, że spotyka się z Fagatą oraz z bycia kukoldem. W jakimkolwiek materiale by się nie pojawił, to i
Nie podoba mi się to, to określenie. Jakoś tak nie podoba mi się.
tak wszędzie będzie można dostrzec lub też usłyszeć to słowo w ramach docinek. Wiele osób twierdzi, że Fagata nie zasługuje na szczęście po tym, co robiła w przeszłości oraz stara się wykorzystać Piotrka jako jeden z elementów swojej strategii P R owej. Miejmy nadzieję, że są to jedynie złudne opinie, a najważniejsze jest to, że dwoje ludzi jest szczęśliwych i prywatnie budują stabilny w ich opinii związek. A wy, czy dostrzegliście zmianę w zachowaniu Lizaka?
Ja nie zauważyłem i tak jak zostało, tak jak zostało przed chwilą powiedziane, ja również im życzę jak najlepiej i żeby tam sobie żyli długo i szczęśliwie.